Cześć, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Luty już za nami, jesteśmy w miesiącu marcu, także zapraszam Was oczywiście do serii związanej ze zużyciem gazu. No i nie przedłużając dalej, króciutkie intro i lecimy sprawdzić stan butli. Standardowo do butli, żeby zobaczyć stan. Na chwilę obecną mamy czterdzieści, czterdzieści trzy procent. czterdzieści trzy procent. Idziemy standardowo w miejsce tam, gdzie najmniej wieje wiatr, żeby sobie wszystko na spokojnie podliczyć. Mam już przy sobie tutaj drugi, drugi telefon. Przerzucamy, musimy znaleźć sobie tutaj jakiś kalkulator. Jest kalkulator. Dobra, i mamy. Wcześniej mieliśmy pięćdziesiąt dwa procent minus czterdzieści trzy procent równa się dziewięć. dziewięć procent z butli dwa tysiące siedemset litrów, czyli jeden procent z butli dwa tysiące siedemset litrów to dwadzieścia siedem litrów, więc nie może być inaczej jak dziewięć razy dwadzieścia siedem to jest dwieście czterdzieści trzy litry. Tankowałem po złoty sześćdziesiąt jeden, czyli wychodzi trzysta dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia trzy. Czyli zaokrąglając w górę oczywiście zużyliśmy gazu w lutym za jakieś czterysta złotych, gdzie ci, co oglądają moją serię, to wiedzą, ci, co nie oglądają, no to będą teraz wiedzieć, że nie ogrzewałem tylko domu, ale również gazem grzeję wodę bieżącą użytkową. Jedyna zmiana to taka, że wcześniej, jeżeli chodzi o bieżącą wodę użytkową, to miałem ustawioną, ustawione grzanie od bodajże piątej rano do godziny siódmej, no bo później w sumie nikogo już nie ma w domu, ponieważ wszyscy są w pracy, więc później grzanie było włączone od godziny piętnastej do dwudziestej drugiej, jak już każdy jest w domu do samego wieczora. No i zmiana nastąpiła w lutym taka, że ta czasówka została wyłączona, więc woda bieżąca użytkowa podgrzewała się cały czas dwadzieścia cztery godziny na dobę. To znaczy podgrzewała, wiecie, no jest ustawiona jakaś temperatura na zbiorniku z wodą i piec po prostu podgrzewał sobie co jakiś czas do zadanej temperatury, ale nie czekał na przykład od, nie wiem, ósmej rano do godziny szesnastej, żeby ją podgrzać, powiedzmy tam do czterdziestu paru stopni, tylko on sobie się, zmiana jest taka, że po prostu włącza się raz na powiedzmy jakiś czas, na minutkę, dwie, żeby podnieść tą temperaturę, żeby była ona stała. Także luty zamknęliśmy z kwotą czterysta złotych. No i co? Lecimy, <laughs> lecimy z marcem, zobaczymy, jak to wyjdzie w marcu. Myślę, że niedługo się lato zbliża wielkimi krokami, także w tym roku mi się wydaje, że wynik będzie może rekordowy ze zużycia gazu. Zobaczymy. To już jest trzeci sezon, zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, czy będzie czwarty sezon, może się coś zmieni, może dojdzie fotowoltaika, może dojdzie pompa ciepła, zobaczymy. Nikt nie wie, co będzie w przyszłości, ja tylko Wam pokazuję, jak to wychodzi, a czy to jest tanio, czy nie jest tanio i jakie źródło ogrzewania, jakie źródło ciepła jest lepsze. To już jest Wasza decyzja. Także trzymajcie się ciepło, do następnego filmu, wszystkiego dobrego, hej!